Cześć, w tym tygodniu chciałem pokazać tu na kanale kolejny prawie stuletni odkurzacz Electrolux, tym razem model siedem, ale przyznaję, że nie zdążyłem jeszcze zmontować odkurzacza, a co najważniejsze, nie zdążyłem jeszcze zmontować pierwszej części filmu o tym odkurzaczu. Natomiast mam przygotowany film o przeglądzie kilku czy kilkunastu oryginalnych niemieckich plecaków wojskowych z drugiej wojny światowej, bo teraz akurat zajmowałem się przygotowaniem kilku eksponatów na jedną z planowanych wystaw historycznych. Generalnie tematyka wojskowa mnie niespecjalnie interesuje, ale interesują mnie chociażby dawne fabryki, które taki ekwipunek produkowały. Jak się okazało, kilka z nich nadal produkuje albo podobne wyroby skórzane, albo siodełka rowerowe, albo kilka zmieniło branżę. Jedna produkuje na przykład wyroby z plastiku. Interesują mnie też, też osobiste losy ludzi w latach wojny, a więc pamiątki po nich, na przykład tego rodzaju ekwipunek. Zresztą planowana wystawa dotyczyć będzie właśnie losów cywilnych mieszkańców Polski pod koniec wojny, czy w pierwszych latach po wojnie, a takie poniemieckie plecaki często wykorzystywane były po prostu do przenoszenia osobistego dobytku podczas różnych przesiedleń, repatriacji, migracji i tak dalej. Jeżeli faktycznie kilka z tych plecaków i innych eksponatów znajdzie się na wystawie, dam wam oczywiście znać i powiem, co to za wystawa. Także w najbliższym odcinku obejrzymy kilkanaście niemieckich plecaków i opowiemy o ich fabrykach. W przyszłości będę miał też do pokazania polskie plecaki, jakieś torby medyczne z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, będę miał różne telefony polowe, no a to już jest tematyka techniczna wiążąca się ściśle z tym kanałem. A w najbliższym tygodniu obiecuję wam film o tym odkurzaczu Electrolux Model siedem, co ciekawe starszym niż pokazane tutaj plecaki.